Witam serdecznie. Dzisiaj rocznica ofiar rzezi wołyńskiej, czyli Krwawa Niedziela. Większość polityków skupia się na wczorajszej rocznicy e, na Jedwabnem i na tym, co powiedział Grzegorz Braun, albo na tym, co nie powiedział, albo na tym, co mógł powiedzieć. Większość polityków skupia się właśnie na wczorajszej rocznicy na tamtej ziemi, czyli Jedwabnem, niż na tym, co dzisiaj powinni się skupiać, czyli na Krwawej Niedzieli, na Wołyniu i tak dalej. O tym, że dalej nie, mo- nie możemy ofiar rzezi wołyńskiej upamiętnić, godnie ich pochować i tak dalej, i tak dalej. To najważniejsze powinno być w dzisiejszym dniu, a tego dzisiaj nie ma. Pamiętajmy, jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Pozdrawiam serdecznie.